Dzisiaj coś, czego nikt się nie spodziewał. Coś, czego też nikt nie potrzebował. Ale jest po bardzo długiej przerwie. Dzisiaj, moi drodzy, reakcja na popularne seriale w pigułce Gacha Life. A może ktoś jednak potrzebował i tęsknił? Jeśli znajduje się gdzieś tam jakaś taka osóbka, to zostaw komentarz Pan Misio. Po prostu napiszcie komentarz Pan Misio i zostawcie tego super kciuka w górę. Zobaczymy, jak dużo lajkaczy będzie miał dzisiejszy odcineczek. Jak dobrze pamiętam, popularne seriale w pigułce były czymś w rodzaju parodii tych najpopularniejszych serii z gacha. Mój były mąż jest moim szefem, moi drodzy, poważna sprawa.
Hehehe, pora mu popsuć życie. Auć. Lepiej teraz do niego pójdę, zanim mi się coś stanie.
Okej. Tutaj niecne plany w kiblu planowane są. Mój były mąż jest moim... Okej, czyli mężowi chcesz popsuć życie.
Gustaw, mam dla ciebie piękną wiadomość.
Siema. Siema, Gustaw.
No ja także, kochanie.
I ta Iwona.
Podpisuj to.
Co to?
A dokument umożliwiający posiadanie willi z basenem.
Z pewnością, gdy mąż ci daje jakieś papiery do podpisania, to na pewno są dobre informacje, Mysiu Pysiu.
Jak to podpiszesz, to dom będzie nasz.
Na pewno.
Naprawdę?
Oczywiście.
Idź to zanieść do urzędu.
To były papiery rozwodowe, dziwko.
Heee.
Widziałem
<laughs> I to... Ona się śmieje czy płacze?
cię, jak spotykałaś się z jakimś chłopem.
Ale to był.
Żadnych wymówek.
Gustaw, ale o co ci chodzi? Nawet nie dałeś jej dokończyć. Gustaw sobie pewnie wmówił, że koleżanka ma jakiegoś kochanka, a tak naprawdę było tak, że poszli do jakiejś restauracji, tutaj było fajnie, zabawa i tak dalej, wrócił do domu, Gustaw się schlał, zobaczył swoje odbicie w lustrze i myślał, że to jakiś inny koleś. I teraz cały czas Gustaw przypieprza się do niej o tego kolesia, a to był tak naprawdę Gustaw. Gustaw, o co ci chodzi?
Aj dorąbnięta, wyprowadź się z mojej chaty natychmiast.
To psypał.
Niestety nasza bohaterka się wyprowadziła z domu i postanowiła zamieszkać u swojej matki na jakiś czas.
Siema, mamkę. Ej, ale ona komuś chciała zniszczyć życie, z tego co pamiętam. Tam była jakaś informacja o zniszczeniu życia.
Kilka miesięcy później pojechała do szpitala, aby urodzić dziecko. Tak, dopiero teraz dowiadujecie się, że jest w ciąży albo zauważyliście to wcześniej, tylko
To czekaj, czekaj, czekaj. 2 miesiące to 7, nie? To 7. To tak zauważalne by to raczej było.
nie zostało to wspomniane wprost. 4 lata później.
Siema.
Tak, synku?
Cenowe zabawki.
Spierdalaj!
Niestety nie mam na to pieniążków, słoneczko.
No, synek, masz kartkę papieru i ja wierzę w twoją wyobraźnię. Na pewno stworzysz sobie z tego cudowny świat i cudowne zabawki.
To weź się do roboty, babo, na co ty czekasz? Na oklaski?
Jaki z niego gówniarz, ale on ma rację. Muszę znaleźć pracę.
Okej.
Kochanie, chodź na obiad.
Już
A i to ten moment, w którym ona zatrudnia się U szefa, który jednak jest jej mężem. To nie mogłaś znaleźć innej roboty albo coś?
Idę, babciu.
No ale no dobra, dobra.
O tak, to robota dla
Oto mniej więcej odpowiedni strój na rozmowę kwalifikacyjną.
Okej. Gotowa koleżanka, która nawet nie wiem jak się nazywa, nie pamiętam jak się nazywasz, chyba nawet nie było to powiedziane.
Teraz nasza bohaterka może się ubiegać o pracę w skromny sposób bez podejrzeń o prawdziwe życie, choć ona jest grzeczną kobitką, to
Nasza bohaterka. Okej. Ale jak podejrzenie o prawdziwe życie, że co, że ma kidosa i nie dostanie roboty? Nie rozumiem.
i tak nie zmienia to faktu, jak to powinno być. Dobra, im dalej brew, to tym więcej głupot mogę palnąć, więc następna scenka.
Siema. Picy, picy, picy.
Dzień dobry, ja tutaj na rozmowę o pracę. Mogę wiedzieć, gdzie znajdę szefa?
Okej.
Piąte piętro i złote drzwi, panienko.
I złote drzwi.
Dziękuję panu, do widzenia. Dzień dobry, czy Gustaw?
Okej. Dzień dobry.
Co ty tu robisz?
Gustaw! O nie, to Gustaw! Ej, mordo, ja mam lepszy pomysł. Jak znalazłaś Gustawa i tak dalej, to teraz alimenty niech Gustaw płaci. Powiedz, że przyszłaś po alimenty.
Marlenka, dlaczego tutaj jesteś?
Po alimenty, ciulu!
Dobra, nieważne, zatrudniam cię od razu, bo cię kocham i będziesz dostawała multum kwiatów, sporą wypłatę oraz możesz być od razu moją asystentką zamiast sekretarką.
A, to... Okej.
Nie myśl, że tamten prank ci wybaczę, chcę robotę i koniec.
Ja nic nie rozumiem już w tym momencie.
Jednocześnie twoim zadaniem będzie poprawianie błędów w raportach moich pracowników, no i będziesz mogła się nad nimi znęcać do woli.
Okej.
To jak? Przyjmujesz ofertę?
Nic, ja już nie
Tak.
No i nasza
rozumiem. Minęło chyba od ostatniego gacza jakiś rok, może więcej. Ja jeszcze bardziej ich nie rozumiem. Mimo tego, że to jest parodia tych historii, to ja bardzo nie rozumiem!
Sam były mąż Marleny zarabiał o wiele więcej niż w ostatnim miesiącu, ale pewnego dnia znowu zobaczył, jak jego dawna miłość cieszy się życiem z jakimś staruchem.
No to chyba dobrze. Oj, oj, oj. Ej, ale mordeczko, już chyba nie jesteście razem.
Gustaw. Chotu gnoju. Wytłumacz mi, czemu zamknąłeś firmę bez mojej wiedzy? Ja tu przyszłam popracować, a tu tamten kolo powiedział, że zamknąłeś firmę, bo podglądałeś mnie z rodzicami i dzieckiem.
Czy to oznacza, że to nie był twój nowy chłopak?
Ale z ciebie debil. No oczywiście, że nie.
Czemu te postaci są tak pojebane?
A poza tym to jest też twoje dziecko, Gustaw.
To raczej oczywiste, mają nawet taki sam kikut, taki o, taki w dwie strony, taki, taki o. Mogłaś też się kłócić o alimenty.
Fajna wiadomość, Marlenko, a teraz zabiorę go na delegację.
Co ty odwalasz? Oddawaj mi tego bachora.
Nie mam jak inaczej tego skomentować, jak po prostu gacza. <laughs> Ale żeby nie było tak za króciutko, to widzowie zareagujemy sobie również na plastik.
Zacznijmy historię dziewczyny, która chciała zmienić się dla pewnego chłopca.
No elo, jestem Akira
To trochę psypał, w sensie zmiana dla siebie, bardzo spoczko, ale jak już zaczynasz się zmieniać tylko po to, żeby przypodobać się w jakiś tam sposób innym, to kiepsko, koleżanko. Zwłaszcza jak ten ktoś kopnie cię w dupę, a ty się sobie wtedy nie no to przypał, koleżanko.
i jestem kujonką, która nie ma zbyt dobrego gustu w ubieraniu się, mało tego, mi się podoba taki jeden
Siema.
Ty to ubieraj się jak chcesz. Co ty... Ja nie rozumiem gustu w ubieraniu się. Ubieraj się tak jak lubisz, ubieraj się tak jak chcesz, mysiu pysiu.
Ale nie mało tego, mi się podoba taki jeden chłopak, ale nie chce mnie zauważyć,
Okej. Nie chcę cię ja chyba mam pewien pomysł.
więc wiem, co zrobię. Pójdę na operację
Nie, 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 nie. To nie jest opcja, żeby pójść na operację plastyczną. Też raczej cię nie zauważy. Mysiu pysiu, jeśli się wstydzisz zagadać, wiesz, nie wiesz jak poprowadzić wtedy rozmowę i tak dalej, to weź krzesło na zajęciach i pierdolnij tym krzesłem w niego, ale tak mocno, tak bardzo mocno. Gwarantuję, że po tym cię zauważy i na tym się nie skończy, mysiu pysiu. Będziecie się widywać co jakiś czas. Będziecie na siebie patrzeć i w ogóle, co prawda w sądzie. W obecności tam innych ludzi, nie? Ale wiesz, no to od czegoś się zaczyna, nie? Jak zrobisz operację plastyczną, to co ci mówi, że on cię zauważy? Nie wiem, powiedz do niego siemka, walnij go, no cokolwiek.
plastyczną, bo co kto komu zabroni takową zrobić, tylko się pewnie zastanawiasz, co chce sobie poprawić, a odpowiedzią jest dosłownie wszystko.
Okej.
No dobra, ale wie pani, że to będzie kosztować panią fortunę.
Okej.
Mało tego, muszą być specjalne
No raczej tak. Nie ma to jak zmiana dla kogoś, kto nawet nie wie o twoim istnieniu. A co jeśli on ma już babę? To masz przejebane, koleżanko.
przygotowania, aby taka operacja się odbyła i niestety nie mamy usług fryzjerskich i stylistycznych. O jedyna czemu nie może być za darmo, to parodia wać panna, tutaj może być od czasu do czasu coś głupiego po dwa, jak najbardziej jestem przygotowana na to, potrzymacie ze mnie zrobić najpiękniejszą
To raczej oczywiste. No. No ale dobra, no to jest parodia, ale parodia czegoś, co osiągało naprawdę spoko wyniki, nie? I don't understand.
na którą ten konkretny chłoptaś spojrzy. A ile pani ma lat? No powiedzmy, że skończyłam 18. Powiedzmy, pokaż dokument tożsamości.
Powiedzmy.
No proszę, oto on. Dobrze wiek potwierdzony.
Czemu ona jakieś karty Pokemonów wyciągnęła i trzy?
Nawet mniej
Czemu ona ma trzy dowody? Trzy Charizardy pokazała.
podałaś niż masz, więc zapisuję panią na dzisiaj o 11 w nocy.
Okej.
Dziękować pani, wkrótce się to zmieni,
No, to jest 11 w nocy dzisiaj, bez kolejki, bez niczego.
zobaczycie.
Dobrze, lecimy.
Doktorku, mam dla ciebie zadanie bojowe. Masz wykonać operację plastyczną wszystkiego co możliwe.
Siema, doktorek. Wszystkiego.
Przykro mi, ale nie udzielam usług chirurgii plastycznej.
Masz to zrobić i koniec tematu. Pomóż temu rudemu zrobić najpiękniejszą dziewczynę na świecie, takiej, której nikt nie widział.
Okej.
Cześć, mało tego, jesteś fryzjerem i stylistą, więc to idealna robota dla ciebie.
No okej, może i udzielam usługi fryzjerskie, ale nie jestem chirurgiem plastycznym,
Wyklepię się, ziomeczku. Jestem fryzjerem, nie robię tutaj chirurgii i tak dalej. Ale wyklepię się. Ogarniesz to, mysiu pysiu.
więc nawet nie
Doktorek przerabiał Akirę o 360 stopni przez
Okej. Okej. To fajnie ją przerobił jako 360. To zajebiście ją przerobił.
cały dzień, nawet kosztem swego życia, aż w końcu mu się udało przerobić dziewczynkę na coś znacznie lepszego i
<laughs> Na robota!
zaznaczam, że to najlepsze dzieło, jakie stworzył
Na anime dziewczynę. Na pana Misia! Teraz taki pan Misio powinien się pojawić. Obserwuj bacznie, może się zaraz pojawisz. Może ktoś stworzył ciebie.
Doktor skończył przerabiać kolejny dzień, godzina 6 nad ranem.
Okej.
Dobrze młoda, a teraz spójrz w to lustro spokojnie, nic ci.
Ej, ma kocie uszy. Patrz, panie Misiu. To prawie ty. Prawie ty, panie Misiu. A teraz tam leży.
Co, to nie ja. I czemu wyglądam jak większość ocek w gacha community?
Ty nie wiesz, jak się bardzo starałem.
Chciałam wyglądać jak najlepiej.
Starał się, dorobił ci prawdziwe kocie uszy, Mysiu Pysiu, powinnaś się cieszyć.
Mało tego, nie stosowałem aż
Sama chciałaś wszystkiej zmiany, w sensie zmiany, wszystkiego.
tyle botoksu co większości, więc to doceń, a teraz należy się 1000 milionów.
No, doceń to.
To spotkamy się po szkole, kotku. Jaka piękna.
Ale psy... Ej, ona też ma uszy. Dlaczego one mają kocie uszy? Ale koleżanko, psypał, bo on już ma inną koleżankę.
A, rzucam cię, a ty chodź ze mną na podwórko, kochana.
Co takiego? Rzucił dla mnie dla tamtej szmaty.
A jednak nieważne.
Witam w klubie ludzi, którzy mają ex. Może zostaniesz moją dziewczyną, bo tamta mnie rzuciła?
O co tu chodzi?
Ej, to nie jest zły pomysł i przy okazji zemścimy się na tamtej dwójce.
Tak zrobimy, kotku.
Ale to jest pojebane, widzowie.
Dobra, to najpierw może mi powiesz, jak się nazywasz.
Co ja w tym momencie oglądam?
Akira jestem.
No to jak Sawery, w sumie dopiero co ciebie zobaczyłem, ale i tak jesteś moją dziewczyną od teraz.
Siema. Siema, Ksawery.
Teraz typowe sceny dla tej serii.
Ejejej, moja kolej Anki cyganki.
Okej, Aki.
Oczywiście spędzałam z moim chłopakiem.
Ja już nie wiem, co mówić. <laughs> Aż jestem naprawdę bardzo ciekaw, jak wyglądały te odcinki, które nie były parodiami. W sensie, czy naprawdę fabułka taka była? Znaczy nie, no na pewno tak. Ale to musiało być mega pojebane. Musimy coś takiego zobaczyć, ale nie w formie parodii, widzowie. Co wy na to? Jeśli ten odcineczek dobije do bardzo wielu tysięcy lajkaczy, to ja chcę razem z wami obejrzeć coś takiego, ale nie będące parodią.
Serii.
W tej serii tym bardziej.
Bardzo.
Moja kolej babki.
<laughs> Okej.
Oczywiście też jadłam ze swoim chłopakiem lody, które były bardzo dobre i zabierał mnie w majestatyczne miejsca.
Jakie lodziki?
Przy okazji tamta dwójka próbowała nas zniszczyć, ale niestety zachorowałam.
Co chyba dobrze.
Co z tego, że chłopak się dostał do nowej wymarzonej szkoły, jak i tak martwił się o mnie, ponieważ z dnia na dzień było ze mną coraz gorzej.
Okej. I zdechłaś.
Uwaga! Teraz seryjnie coś przerażającego i brzydkiego, więc patrzysz na to na własną odpowiedzialność albo pomiń o jakieś 5 sekund.
Koniec. Dobrze. Pani misiu? Jednak nie ma pana misja. A co tu się stało? Czemu ci się usta złączyły?
No elo Akira, wróciłem, co ci jest?
Siema, Akira.
Akira, po co ci kaptur i te ubrania?
Akira się rozpływać zaczęła.
Od teraz jestem ninją z Naruto.
<laughs> I ten bieg z Naruto. Ojejku, zapomniałem już o tym biegu z Naruto.
Nie chcę ci nic mówić, ale nie wszyscy tak biegają w tym anime, ale jesteś brzydka. Nie chcę ciebie od teraz, więc wynoś się z mojego domu, nara.
A Morto, a nie zapytasz, nie wiem, co ci się stało albo coś? No nie wiem, cokolwiek. Cokolwiek.
Dobra, bo końcówka ciut tragiczna i żałosna jednocześnie jest, więc może zrobię do tego jaki happy end, co wy na to, barwniej będzie.
Okej.
Akira.
Czekaj.
Pozabijają się wszyscy.
Ty jesteś tą.
Jednak nie.
Co odwalasz?
Ja tylko chciałam być piękna. Nie chciałeś na mnie wtedy spojrzeć.
Nieprawda. Tak naprawdę chciałem się z tobą ożenić jako tą Azjatką, tylko tamta nie chciała się ode mnie odkleić, a poza tym jakim cudem się tak zmieniłaś?
No poszłam w operację plastyczną.
Głowa mnie boli.
U kogo? Kto ją robił?
Taki rudawy doktor w roztrzepanych włosach miał pomarańczową koszulę i krawat.
Fryzjer je robił. Fryzjer.
Czekaj.
Ksawery i Weno, chodź do mojego laboratorium, będzie fajniej. Weno, chodź, będzie serio fajnie, jeszcze zobaczysz Ksawery.
A to jakiś szalony naukowiec. Szalony naukowiec fryzjer.
Czekaj na mnie, już idę odnaleźć tego gnojka.
No tak. To jest...
Musimy pana zatrzymać za nielegalną operację plastyczną i trzymanie dzieci w laboratorium.
To logiczne.
Chłopie, jakim cudem ci ustrzeliło do głowy tej dziewczynie narkotyki wstrzykiwać?
No bez narkotyków.
Co do ciula.
Debilu, oddawaj mi tamtą Azjatkę, bo skoro zrobiłeś z niej wilczycę, to i możesz to cofnąć, prawda?
Ale ja nie magik, więc nie używam zaklęć do cofania. A w sumie czekaj, zanim wezmą mnie do pudła, to zadzwonię do Anki, może ona coś na to poradzi.
Anka, poradź coś. Weź przywróć tamtą koleżankę.
Czego doktor Ćpuń?
No cześć, Anka.
Doktor, nie dzwoń do mnie, bo to nie ten serial.
Czy oni do niego mierzą?
Jak nie ten, jak ten.
Miałem
No nie ten.
Przecież w Bejgaju razem policjanty właśnie mnie złapały i nie wiem, co począć teraz.
wrażenie, że mierzą do niego z pistoletów. No przypał, przypał mam.
Ten dzieciak do mnie przyszedł i chce tamtą Azjatkę, co przerobiłem, what should I do?
A, miałem napisy włączone.
Przywlecz tam ją, może coś moja dusza na to coś zaradzi, a to z policjantami to twój.
Okej.
Więc tutaj ją przynieś.
Charimari, hokus pokus, pan misio macha stópką, przywróć poprzednią koleżankę.
Pamiętajcie, moi kochani, nie zmieniajcie się na siłę, bo to bez sensu i dajcie sobie czasu, ponieważ każdy ma swój czas, by dojrzeć i się zmienić, a czy na lepsze, czy na gorsze, to zależy tylko i wyłącznie od was.
Ojojojoj. Mówiłem to.
Nie udawajcie kogoś innego, bądź sobą.
I teraz pieprza bubble tea.
Czerwonowłosej ziomeczki powyleczyć, a jej świat wzięła.
Czemu ma haszcza na łbie?
Po kilku miesiącach wróciła do zdrowia, a ten chłop taś może i nie odzyskał Azjatki, ale odzyskał chociaż normalną dziewczynę, czyli naszą zwyczajną Akirkę, która nie musi nosić okularów dzięki tamtej czarodziejce.
Ale nosi haszczy na łbie.
Niestety on nawet jej się oświadczył i the end of the history.
Ojoj.
No i przy okazji.
Okej. No i skończyło się super, radośnie, z haszczem na głowie. Cudowna, widzowie, historia. Urzekająca, romantyczna, bardzo logiczna. Jestem bardzo ciekaw, jak wygląda jakiś taki filmik tej historyjki, nie będący parodią. Zostawcie dużo lajkaczy, dużo komentarzy i pociśniemy sobie z czymś takim. Tymczasem tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcineczek. Widzimy się niebawem w jakimś innym odcineczku. Trzymajcie się, pa pa!